Hej, cześć, witajcie bardzo serdecznie w y, takiej serii y, z Minecrafta z singla. Y, I, i, i ona będzie z Minecrafta jeden kropka trzy kropka jeden, tak. W jeden kropka trzy były jakieś tam bugi, czy tam coś, nie wiem dokładnie. I Jobs po prostu ten, nie wiem, ktoś tam, no czy Job, ktoś tam po prostu yy, musiał tą łatkę dać. Więc zaczynamy sobie na nowej mapie grę. Mm, nie wiem. Pem, pem, seria z M C. Tutaj przetrwanie. Mm, tutaj jeszcze nie wiem, o co chodzi. To nie. Struktury świata. Mm, co to jest? No to. Mm, I stwórz nowy świat. Dobra. Myślę, że jeszcze będzie łatek na, na multi też dużo, bo na multi nie, w ogóle nie. Jak się klika tab, to nie ma tego w ogóle, nie wiem. Nie wiem, o co chodzi. Hmm, o, o, fajne. O, ale mi ładny spam robi. Czekajcie. Hmm. Hmm, dodamy go. E. Tak, Piotrek. Piotrek zawsze spoko. Okej. Okay. O Boże. Piotrek.
To, to, na, to, to nagrywasz.
<laughs> Jesteś w odcinku. <laughs> Serię single.
To, to zacznij nagrywać mnie przedstaw.
Już przedstawiłem. Cześć, witaj. To tu Piotrek. Tak, to jest, to jest Piotrek.
To ja. Tak, to ja.
<laughs> Ale gość.
Jest ze mną kolega, przywitaj się.
<laughs>
Tak, to jest mój kolega. On je kulki.
Jaki do... Mm. <laughs> Dopiero zacząłem nagrywać. Jest jeden trzy Minecraft.
<laughs> Ja mam jeden, cztery, dwa.
<laughs> To koks.
pięć, trzy. Wiem, mam najnowszą wersję.
O, przy wiosce się zbiliśmy. Mm.
Cicho psie! Cicho! Weź pana do góry. Dobrze, Spingo, muszę go tu biczować biczem.
Nie. Boże, co za dom.
Cicho. Cicho! Kula! Dobra, to, to żegnam swoich widzów.
<laughs> Cześć.
Cześć. A też się żegnam. Szczeniak.
O Boże, widzieliście, jakie przygody. Wbijmy się tam.
Au. Klocek dyrdu. Won. Mm. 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 Tak. Hych, hych. O, węgiel. Chodźmy tam. Wow. No dobra. Więc o. Zapomniałem, że exp leci. O nie. A to według mnie jest głupie. Stone też? Ze stone'a nie leci, lol. Mhm. No to G Z. Hmm. Dobra. Więc gobiemy węgiel i węgiel i węgiel. Tak. A teraz gobiemy węgiel. Węgiel. Z cobblestone. Kijowa wioska. Uuu. O, tak. Hmm. Zrespiłem poprzednią mapę przed sekundą. Taką próbną. I też miała takie coś, że od razu była wioska na początku. Nie wiem, czy teraz tak będzie przy każdej mapie, ale później to jeszcze sprawdzę sobie. Hmm, te dźwięki może przyciszę. Hmm. Okej. B, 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 B. Aha, i gram na tych teksturkach takich, takich magikowych. Yy, na jeden, trzy, na jeden jeszcze dwa, pięć, ale to na razie i tak nie znajdziemy szmaragdu żadnego, więc spoko. Mm, mm, mm. Dlaczego? O, tak, ten pokój lubię. Ładnie? Tak. Tym szybciej? Nie. A tym? A nie wiem. Może i szybciej? Nie wiem. Nieważne. Pom, pom, pom. Myślę, że tak. Zagramy do do no, no, do, do, no, nocy. Do, do, do nocy. O. Teraz... Hmm. Nie, a, tu jest. Okej. Okay. Tak. I, i, i biegniemy. Owca. Patrzcie, tam jest coś. Tu jest coś. Ech. Mhm. To było bardzo ciekawe. Uuu. Uuu. Uuu, ale to było ciekawe. Ej, ale czemu z tego nie leci exp? Żul. O.
Patrzcie. Hmm. Fuck. A, mam, dobra. Yy, gdzie jest crafting? Fog. Pyk. Pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Dobra. Chodź, ty szujo, szujo. O, o fuck. Fuck, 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 fuck. A na jakim ja trybie gram? Normalnym. Okej, więc na takim będziemy grać. Jej, łup, jej, łup, jej, łup. Dobra, to jest Donion. <clears throat> Ale to fajnie w sumie, nie wiem. Tak szczerze, z jednej strony fajnie, z drugiej dziwnie, z trzeciej dziwnie, a z piątej, dziesiątej, piętnastej też dziwnie, że leci exp z tego, no. No w sumie takie wynagrodzenie. Jeszcze nie wiem, czy leci z tego, z mob spawnera, jak się rozwali. Ale to zobaczymy w, w kolejnym odcinku, jak znajdziemy, oczywiście. Hmm. Się wydaje, że coraz więcej tego expa leci. Nie. Zdaje mi się. No i widzicie już trzeci level. A tak to byśmy byli parę mobów. Dobra. O, tam jest ładny teren. Gwiazdki. Chodźmy. I to ogólnie będzie seria taka z modami. Czasami będę wgrywał jakieś mody. Eee, tak żeby sobie poeksperyment-, poeksperymentować. Tak. No patrzcie, że jakoś dużo tego leci. No cóż, dobra. Uuu. Nie, nie chcę mi się tam wchodzić. To jest rdzina. O, żelazko. Ho, ho. O, tak. Oh yeah. Mamy żelazo. Jej. Dobra. Wow. Boję się. Słyszę... Mob spawner? Nie. Nie wiem. Coś złego słyszę. Fuck. Nie lubię tych dźwięków. A czemu z tego na przykład nie leci exp? O fuck. Lol, co, co mu się dzieje? Co z tą wodą? A, bo ja mam tego zwalonego, tak z dur. Aga, o fuck. Żyjemy. Fuck.
Mm, jedzonko. Yep. Yep. O fuck. Jedzonko. Dobra. Już jest noc, prawda? Nie. Nie wiem. Słyszę cię. Bolek. A masz w ryj. No. Tu, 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 tu. Ha, ninja. Hu, hu. Wow. Jest chyba ten generator map zmieniony. I, i, i parę rzeczy. Ale ja nie wiem. Węgiel się przyda. Chociaż nie wiem, ile go mamy już. czterdzieści dwa. Dobra. Hmm. Ale X B. Expimy. Idziemy expić. Weźcie sobie to na yty. J B. Tak. Ej, no nie wiem, jest noc czy co, bo idę tam. Wychodzimy. Jeszcze dzień. Ja już za długo nagrywam, ale no dobra, nieważne. Hmm. Węgiel. O, tam jest jakiś dyrd. Tak. I, i, i pomiędzy odcinkami ja nie będę nic ten, yy, nie będę, nie będę nic robił, tak? Po prostu jak będę nagrywał, to w tym czasie będę tylko i wyłącznie wtedy robił, bo nie ma sensu takie coś, żebyście nie wiedzieli, o co biega, pewnie zaraz będzie, że bym cheatował, no, więc, więc dlatego nie będzie. No, na pewno wgram to mm, do ścinania drzew, tylko jak to się nazywało? Ty, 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 Timber mod. Tak, to na pewno wgram i chyba Rei's Minimap, ja to zobaczę. E, I na sto procent będzie Optifine, ale no to, to się zobaczy. O, i myślę, że tam będzie idealny, idealny, idealne miejsce do osiedlenia się. Mm. Tak. Więc robimy tam mi-, mini, yy, takie, nie wiem, szałasik <laughs> w skale, jeśli można to tak nazwać w ogóle. I skończymy nasz piękny, zacny, zawalisty odci-, odcinek. To tak niebo w Minecrafcie wygląda? Nigdy jakoś się nie przyglądałem. Mhm. Serio, tak jakoś nie, nie zauważyłem nawet, że to tak fajnie wygląda. O, tu ładna jakaś skarb. No widzicie mojego tekst uwagi? Taki dziwny.
Fuck. O, tu będzie fajne miejsce. Dobra, wkopmy się. Yy, I co? No i będę kończył odcinek. Tak, czuję się trochę jak w Alfie, tak od początku. No, już dawno na singlu nie grałem. Tak z dwa miesiące by już było. Tak, żeby pograć dłużej, więc... Więc, więc... Komentujcie, łapki w górę. No i jak chcecie to, żeby być na bieżąco, to subskrybujcie. Hmm. No to cześć. Aha, aha.